Detektyw Łodyga, w czym mogę pomóc?
Detektywie Łodygo, zaraz wpadnie na smok. Pomoże nam pan?
Smok? Detektyw Łodyga.
Szybko, detektywie! Tadzik zamknął się w szafie, bo przestraszył się smoka.
Smoka? Chodźmy natychmiast.
Tadzik! Tadzik, wyłaź stamtąd!
O tam schował się przed smokiem.
Jakim smokiem? Przecież tu nie ma żadnego smoka, nawet najmniejszego.
A Tadzik boi się wszystkich smoków. A tata powiedział, że ten smok jest niebezpieczny.
Wyłaź! Tadzik! No wyłaź stamtąd!
Co wy wyprawiacie? W tym domu nie można mieć chwili spokoju. Jutro mam test historii.
Tadzik boi się smoka.
Smoka to on ma już w pokoju, niech tam lepiej posprząta.
Teraz to Tadzik na pewno już nie wyjdzie.
Czy to aby na pewno chodzi o smoka? Bo ja tu nic nie znalazłem.
Tata powiedział, że to przez spaliny samochodów.
A ten smok podobno uwielbia spaliny.
A, teraz rozumiem. Wy mówicie o smogu. Tadzik, możesz wyjść.
Poszedł sobie?
Nie masz się czego bać. Pomyliliście smoka ze smogiem.
Smoka ze smogiem?
Smogiem?
Smoki są w bajkach i tych boi się Tadzik. A tata mówił o smogu, który występuje w powietrzu.
O smogu, a nie o smoku?
Taki smog to potwornie potworzasta katastrofa. Zaraz wam wszystko wyjaśnię. Skąd się bierze smog? Żeby człowiek mógł żyć, musi oddychać. Nawet wtedy, gdy śpi. Do oddychania potrzebne jest powietrze. Oddychamy przez całe nasze życie bez przerwy. Powietrze jest wszędzie, ale nie można go zobaczyć, ponieważ jest bezbarwne. Nie można go też posmakować ani powąchać, gdyż nie ma ani smaku, ani zapachu. Najważniejszym składnikiem powietrza jest tlen. To dzięki niemu mamy energię do zabawy. Tlen produkują rośliny. To dzięki roślinom możemy cieszyć się czystym, zdrowym powietrzem. Ale powietrze nie zawsze jest czyste, ponieważ trafiają do niego szkodliwe substancje, czyli zanieczyszczenia, na przykład dym z kominów fabrycznych czy spaliny z samochodów. Takie zanieczyszczenia mieszają się z powietrzem i bardzo trudno się ich pozbyć.
Gdy nie ma wiatru, zanieczyszczone powietrze nad miastami zatrzymuje się na dłużej. Wtedy właśnie mówimy o smogu. Czasem zanieczyszczone powietrze miesza się z kropelkami deszczu. Taki deszcz z zanieczyszczeniem to kwaśny deszcz. Kwaśny deszcz przemieszcza się i opada na ziemię i rośliny. Gdy spadnie na listki, rośliny mogą zacząć chorować.
A dlaczego ten deszcz jest kwaśny?
Bo taki deszcz zawiera kwasy, które wytwarzają się w połączeniu z brudnym powietrzem.
Fe.
Czy można oczyścić powietrze?
Niestety, powietrza nie da się oczyścić. Można tylko zadbać, by mniej zanieczyszczeń do niego wpadało. Jak myślicie, co można zrobić, żeby do powietrza trafiało mniej spalin i dymów z fabryk i spalarni śmieci?
Tak jak tata jeździ do pracy rowerem?
Tak, doskonale, Zosiu. Rower nie wytwarza żadnych zanieczyszczeń.
A my jeździmy do przedszkola tramwajem, bo mama mówi, że to lepiej dla środowiska.
Mama ma rację. Lepiej jest jeździć tramwajem czy autobusem, a samochód częściej zostawiać w domu. Jeden autobus może zabrać wielu pasażerów, a samochód pięciu.
To jak wszyscy pojadą autobusami, będzie mniej spalin.
A zakupy też można przywieźć rowerem.
Brawo, Zosiu. To jeszcze jeden świetny sposób, żeby w powietrzu było mniej spalin. Ale co możemy zrobić z tymi wszystkimi fabrykami?
Można je wszystkie zamknąć, żeby nie dymiły.
Fabryki produkują żywność, ubrania i zabawki. Nie można ich tak po prostu zamknąć.
Mama mówi, że za dużo rzeczy się wyrzuca, a potem spala się je w spalarniach.
Więc co można zrobić?
Nie wyrzucać zabawek, tylko je oddać innym dzieciom.
My się kiedyś wymienialiśmy zabawkami w przedszkolu.
<laughs> Właśnie to bardzo dobry pomysł. Wtedy mniej śmieci się spala w spalarniach, a powietrze jest zdrowsze.
A zabawki można też robić samemu. Zobaczcie, oswojony smok dla Tadzika, żeby się już nigdy nie bał smoków.
Jaki fajny!
Właśnie, nie trzeba wszystkich zużytych rzeczy wyrzucać. Można z nich coś ciekawego zrobić.
Amelka, zrobisz mi też takiego.
Ja też poproszę.
Szkoda, że smog nie jest tylko bajkowym stworem. Wszyscy chcemy oddychać czystym powietrzem, dlatego powinniśmy częściej jeździć rowerami, tramwajami i autobusami. Pamiętajcie też o tym, by nie wyrzucać zabawek, bo może komuś się jeszcze przydadzą. A zużyte rzeczy przerabiajcie na pomysłowe smoki. <laughs> To znaczy pomysłowe zabawki. Trzymajcie się, dzieciaki. Do zobaczenia!